Odskocznia od rzeczywistości. Ci ludzie, co siedzą tutaj na live, są po bardzo ciężkim dniu dzisiaj, są po szkole, po pracy. Bo cały czas te donaty jebane nawalają. Nie idzie się położyć, nic nie idzie się zrobić. No, teraz ledwo usiądę na łóżku i zaraz będzie donate wysłany. Nawet jeszcze nie zdążyłem się położyć dzisiaj ani razu. Cały czas wysyłają te donaty pieprzone. No i to jest to. Można odpoczywać.
Robalku, były bardzo mocne telefony dzisiaj.
No nie, tylko nie on.
A wiesz, co jest jeszcze mocne?
Robalini nasza kurwa znana w internecie, o, rucha matka się wini. O, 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 dupę wystrzelał hapsa, kutasem po dupie.
Józef Boiler, brak.
O, i skończyło się.
sześć złotych. D D D.
Ale się pogorszyłeś, kiedyś to lepsze wysyłałeś, teraz ledwo co się zaczęło, już się skończyło.
Prze. cztery złote. Krwawa Mary cię
Coś się zbliża, uważaj.
Nie, dosyć mam. Kurwa, nie działa jeszcze telefon nawet.
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary.
Wladimery? Co ty pierdolisz?
Blady Mary. sześć złotych. Stań przed lustrem o północy, zgaś światło, zapal świecę.
No nie, no weźcie, naprawdę.
Trzy razy wyszeptaj Bloody Mary, patrząc w swoje odbicie.
Nie wysyłajcie mi takiego czegoś.
Obróć się dookoła, dotknij szkła, zamknij oczy. Otwórz, ujrzysz jej cień.
No i przez debili będę bał się do toalety nawet pójść.
Jutro dostajesz wezwanie na policję.
Karina Prze.
Kurwo, ty zaraz dostaniesz na policję wezwanie.
sześć złotych. Jutro to ci gwarantuję za używanie gróźb karalnych na moją osobę i obrażanie mnie.
No, to kurwo mnie nie prowokuj, bo zaraz wybuchnę.